sto siedemdziesiąt siedem, sto osiemdziesiąt, sto czterdzieści cztery. Witam na kanale Dziewiąta Lotka. To kolejne wydanie listonosza darterskiego, w którym wszyscy będziemy na czarno, bo przecież zmarła królowa brytyjska. Nie, no oczywiście nie mówiłem tego na serio. Wszystko będzie kolorowe, a w dzisiejszym listonoszu podsumowanie German Darts Open w Jenie, a także znamy kolejnych dwóch uczestników na Mistrzostwach Świata. Aleksandra Palace. Zapraszam. W dniach dziewiątego jedenastego września w niemieckiej Jenie odbył się jedenasty turniej z cyklu European Tour. Z dobrych wieści to ostatni turniej w Niemczech. Ze złych, po turnieju w Jenie będą już tylko dwa European Toury. Przed turniejem zrezygnowało z udziału czterech darterów: Adrian Lewis, Darren Webster, Michael Smith i Michael van Gerwen. W związku z czym Dave Chisnall i Martin Schindler awansowali do rozstawień, a czterech pozostałych darterów dostało wolny los w pierwszej rundzie, w związku z czym mieliśmy tylko po sześć meczów na sesję. Wszystko zaczęli Claire Macker i David Evans. Zaskakująco dobrze zagrał Anglik, który wykorzystał z prezentów Holendra. Który skorzystał z prezentów Holendra, który ostatnio zmienił producenta swoich lotek, jak na razie bez skutków. Gdy Holender zaczął wracać do gry, było już za późno i Evans zamknął mecz na czterdzieści osiem. Po trzech sukcesach Anglików zabawę zepsuł Jamie Hughes. Joza przegrywał już pięć do dwóch, ale wygrywał swoje legi i przełamał Szweda, kończąc sto sześćdziesiąt cztery. Decider padł jednak łupem Daniela Larssona i Hughes musiał nacieszyć się tylko tysiącem. Jena nie gościła wielu gospodarzy. Jednym z nich był Dragutin Horvat, który wykorzystał słabości Jeffa Smitha, dla którego to spore rozczarowanie. Kanadyjczyk przegrał sześć do czterech i oddala mu się utrzymanie karty i wyjazd na Mistrzostwa Świata do Ally Pally. Sesja wieczorna, tak jak w Budapeszcie, okazała się nudna. Dzień konia mieli Holendrzy. Wszystko zaczął Van, Danny Van Trijp. Zawodnik w Associate Member nie pozostawił złudzeń sympatycznemu Johnowi Hendersonowi i tylko dwa razy dopuścił Szkota do podwójnej wartości, z których Highlander nie skorzystał. Show Holendrów kontynuował Gert Nentjes. Leworęczny darter zmiótł z planszy popularną skałę. Dla niektórych, w tym i dla mnie, było to spore zaskoczenie, jednakże Nentjes dość często był katem Irlandczyka z północy w Development Tourze. Drugi gospodarz, Lukas Wenig, tym razem nie zachwycił publiki tak jak w lipcu w Trierze i nie zdołał powalczyć o wygraną w dzielnym, z dzielnym strażakiem z Arbroath, Alanem Soutarem. sześć trzy i Szkot w drugiej rundzie. Hat-tricka dopełnił Barneveld, który wykorzystał z prezentów od Jana Białego i sześćdziesięcioprocentową skutecznością na podwójnych zwhitewashował Anglika. Dzień zamknął Gabriel Clemens, który mimo średniej powyżej stu przegrał aż sześć do jednego z Martinem Lukemanem. Niesamowity darter. Sobota z Niemiec była odwrotnością soboty z Budapesztu. Tutaj odpadło tylko czterech rozstawionych darterów, ale po kolei. Wszystko zaczął Searle, który w ostatnim czasie nie przypomina siebie z zeszłego roku. Dość głupie porażki, tym razem padło na Woodhouse'a, który pokonał Ryana sześć do trzech. Forma heavy metala przed World Grand Prix pozostawia wiele do życzenia.
Krzysztof Ratajski w końcu wygrał mecz, choć to nie było proste zadanie, to polski orzeł pewnie pokonał Nentiesa w Deciderze i awansował do upragnionej trzeciej rundy. Po świetnym piątku przyszła marna sobota. Danny Noppert nie zdołał zadaniu, nie podołał zadaniu i przegrał z Rossem Smitha, dla którego również to był pierwszy mecz na tym turnieju. Holendrom zwiastowało to problemy. Anglik zmierzał w pewnym momencie po whitewasha, skończyło się jednak na Deciderze, w którym górą był Smudger. Rzeź Holendrów kontynuował Daryl Gurney. Super Jim wyjątkowo nie zagrał drugiego słabego meczu i dopełnił awans do trzeciej rundy, wygrywając z Dirkiem van Duijvenbode sześć do trzech. Sesje wieczorne to marudy, ponieważ wszyscy rozstawieni awansowali do jednej ósmej finału. Najpierw Heta, który nie dał żadnych złudzeń Sutarowi, oddając mu tylko dwa legi. Problemy miał Joe Cullen z innym Joe Mernanem. Mecz Anglików do końca miał w sobie dramaturgię, ale Rockstar jak zwykle był niezawodny na podwójnej szesnastce, czym przyklepał sobie awans. Raymond van Barneveld nie zmienił nastroju wśród holenderskich kibiców i nie postawił się na tyle, by ograć Petera Wrighta. Trzy wygrane legi i tyle z jego udziału. Dobry mecz zagrali Walijczycy, Gerwyn Price i Lewy Williams. Młodszy z nich potrafił zaskoczyć mistrza świata, ale nie dotrzymał tempa do końca. Przy cztery cztery dominował już tylko Price i to ten bardziej doświadczony zagrał po raz trzeci, pierwszy w trzeciej rundzie od Leverkusen. Honoru u Niemców obronił Schindler, malec z dawnego N R D, od niedawna mąż, gratulacje, nie pozostawił złudzeń dla Van Trippa, sześć trzy i jedna ósma finału. W drugim walijskim meczu też, okazał lepszy, też lepszy okazał się faworyt. Fredka Johnny Clayton z problemami pokonał Jima Williamsa sześć do czterech, a na koniec dnia Rob Cross oddał tylko jednego lega Martinowi Lukemanowi. Przejechał się po nim jak po walcu. Niedziela, niedziela i tutaj pada standardowa formułka przy okazji listonoszy z okazji European Toura, to jedna ósma finału, ćwierćfinały, półfinały i finał. Wszystko zaczęli Humphries i Chisnall. Górą okazał się ten wyżej rozstawiony, który przy czterech wygranych legach odjechał Cheesiemu i pewnie awansował do ćwierćfinału. Joe Cullen lubi horrory. Po pierwszym wygranym deciderze z imiennikiem Mernonem, tym razem wygrał decidera z, Dar- z Darylem Gurneyem. Gurney może sobie pluć w brodę, bo nie spodziewał się stu siedmiu zakończonych przez Cullena. Świetne spotkanie rozegrał aktualny mistrz świata Peter Wright. Mecz do pewnego momentu dość, był dość wyrównany. Potem Snakebite uciekł na dłuższy dystans Walijczykowi i pewnie zakwalifikował się do ćwierćfinału. Do Damona Hety wróciły demony z tego roku i nie zagrał drugiego takiego samego meczu. Katem okazał się Ross Smith, który od stanu dwa do dwóch uciekł Australijczykowi. Gerwyn Price nie pozostawił złudzeń Schindlerowi i oddał mu tylko jednego lega. Niesamowita postawa Walijczyka. De Souza się odblokował. Portugalczyk awansował po raz drugi z rzędu do ćwierćfinału. Steve Beaton mimo pokonania Aspa nie postawił się The Special One. Przy poprzednim odcinku wspomniałem o tym, że przed meczami Rataja powinno się zapoznać z treścią ulotki. Teraz sponsorem meczu powinien zostać Akard. Dużo zmarnowanych lotek na mecz, ale w końcu los odwrócił się do Polaka i zagrał w ćwierćfinale, zostawiając sobie szansę na European Championship. Na koniec Vandenberg, którego długo się, który długo męczył się z Woodhouse'em, ale umiejętność checkoutów sto plus opłaciła się po raz kolejny Belgowi.
Sesja wieczorna i na początek Humphries i Cullen. I co? Kolejny decider wygrany przez Rockstara. Niesamowity jest Joe w ostatnim czasie, udowadniając, że ma nerwy ze stali. Tym razem ograny Humphries i nie będzie kolejnego triumfu dla Anglika w European Tourze. Ross Smith nie dojechał na ćwierćfinał i złapał go kazus Josha Rocka z Budapesztu. Po bardzo dobrej jednej ósmej zgaszenie w ćwierćfinale, gdzie dopadł go Wright i ograł go do dwóch. Fantastycznym checkoutem na mecz popisał się De Souza, który zaimponował wielu darterskim kibicom, w tym i mnie. sto dwadzieścia sześć, bullseye na mecz i półfinał dla The Special One. No i na końcu Rataj, który, a szkoda gadać, nie da się wygrać meczu marnując dwadzieścia lotek na podwójnej wartości. Polak mógł bez problemu pokonać Van den Berga, ale zabrakło najważniejszego. Belg ostatecznie wygrał sześć do trzech, znowu błyszcząc na checkoutach sto. Finały i tym razem skończyła się passa Cullena. Peter Wright wrócił po operacji ze zdwojoną siłą i kończąc na osiemdziesięciu dziewięciu wygrał z Anglikiem siedem do czterech. Na drugi półfinał trzeba było trochę poczekać, ponieważ kontrolę lekarską miał Dimitri Van den Bergh. Belgowi dłuższa przerwa się opłaciła, gdyż jak nowonarodzony pewnie ograł Jose de Souza, oddając mu tylko trzy legi, już na samym początku go przełamując. Finał to starcie Van den Berga i Wrighta. Szkot nie wygrał European Toura od dwa tysiące siedemnastego roku, dla Belga to druga szansa na wygranie European Toura w karierze. W pierwszych pięciu legach lepiej zaczął Wright, prowadzenie trzy do dwóch, dodając do tego, że w piątym legu Wright zakończył pięćdziesiąt bullseye'em. Kolejne pięć legów padły na korzyść Van den Berga. W pewnym momencie Belg prowadził już pięć do trzech, do remisu doprowadził jednak Wright. Końcówka to jednak dominacja Szkota, double dwanaście na mecz i pierwsze wygranie European Tour od pięciu lat. Co ciekawe, wszystkie triumfy Szkota w European Tourze miały miejsce w Niemczech. Krzysztof Ratajski po zawodach w Jenie zajmuje dwudzieste siódme miejsce i musi drżeć do samego końca udział w European Championship. Pozostali Polacy nie mają już szans na awans, no chyba że Krzysztof Kciuk wygra w Gibraltarze. Poznaliśmy dwóch darterów, którzy zagrają w Ally Pally. Do Londynu zagoszczą po roku przerwy Danny Baggish oraz debiutant z Kanady David Cameron. Dostali się oni przez C D C Pro Tour, który odbywał się w Kanadzie i U S A. Ostatnie trzy turnieje rozegrano w Ontario. Zwycięzcami okazali się wspomniany wcześniej Baggish, Kanadyjczycy Jim Long oraz Jacob Taylor. W ostatnim czasie do Ally Pally zakwalifikował się również mistrz China Premier League Xiao Chenzhong. Niestety Chińczyk ma uczulenie na jeden ze składników szczepionki i nie może przez to wyjechać do U K, ponieważ zabrania mu to chińskie prawo. O udział do końca będzie walczyć Chińska Federacja Darta i P D C. Co będzie, dowiemy się na dniach. Niemniej życzę Xiao Chenowi powodzenia i ostatecznego awansu do Ally Pally. Dziękuję za dzisiejsze wydanie Listonosza Darterskiego. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz pod filmem, a ja się z wami żegnam. Na razie.